Cześć, ja jestem Iwona i witam Cię na kanale Podróże z książką. Dzisiaj przychodzę z filmem podsumowującym czerwiec, czyli jakie książki przeczytałam w czerwcu. Jeśli będę mówić niewyraźnie, to bardzo przepraszam, ale jestem po ekstrakcji z ósemki i niestety nadal bardzo boli mnie ta część, bo miałam piłowaną kość. Natomiast mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko i dam radę mówić przez cały czas bezproblemowo. Natomiast jeśli chodzi o książki, które przeczytałam, będę się wspomagać tutaj moim telefonem, bo bardzo dużo było książek, które po prostu słuchałam w tym miesiącu. I jeśli chodzi o pierwszą książkę, którą skończyłam, to jest to książka Zbieracze borówek. Jest to książka o sytuacji, kiedy rodzina wyjeżdża do pracy, takiej pracy sezonowej, no i w trakcie tego wyjazdu ginie jedna z córeczek, które są w tej rodzinie. Ona sobie siedzi po prostu na kamieniu, jest zostawiona przez rodzinę w teoretycznie bezpiecznym miejscu, w bezpiecznej odległości, bo wcześniej też tak zostawała i nie było problemu, no ale ona nagle znika. No i rodzinka próbuje ją jakkolwiek znaleźć, wszyscy próbują ją znaleźć, no ale z każdym dniem niestety, ale coraz bardziej tracą nadzieję, że to się uda. No i faktycznie nie udaje im się do końca tego wyjazdu, tej pracy sezonowej znaleźć tej dziewczynki, a że oni pochodzą z zupełnie innego miejsca, jeśli chodzi o UK, no to musieli po prostu wyjechać. No i powoduje to to, że ta dziewczynka no trochę jakby się rozpływa, że to są lata mniej więcej 60., no to też nie było tak zaawansowanych metod, jeśli chodzi o szukanie. W latach 60. nie bardzo były metody, żeby w łatwy sposób odszukać dzieci zaginionych. Teraz wydaje mi się, że to też trochę kuleje, ale mimo wszystko prawdopodobnie jest lepiej. Natomiast faktycznie na tamten moment się okazuje, że no nie udaje się tego dziecka znaleźć. Rodzina jest oczywiście pogrążona w rozpaczy. No natomiast mamy tutaj dwie perspektywy. Jest perspektywa zarówno rodziny, jak i tej dziewczynki. No i co się z nią działo. I pod tym kątem ta pozycja jest bardzo ciekawa, bardzo intrygująca. Ja na początku ją gorzej oceniłam niż teraz, bo mniej więcej miesiąc minął od momentu, kiedy ją przeczytałam. Myślę, że teraz bym ją doceniła, doceniam ją zdecydowanie bardziej i jestem w stanie Wam ją polecić, żeby zobaczyć po prostu, jak te dwie perspektywy się rozwijały, gdzie ona trafiła, jak to się ostatecznie zakończyło, jakie temu emocje towarzyszyły. No natomiast nadal uważam, że nie jest to jakieś wybitne dzieło. Ja wiem, że ta książka jest nagradzana, więc możliwe, że Wy znajdziecie w niej troszkę więcej niż ja, natomiast faktycznie, jeśli chodzi o mnie, to jest to taka trójeczka. Kolejna książka są to Kochane córeczki Sally Hepworth i to jest książka, którą dostałam do współpracy z wydawnictwa Mowa.
I to jest pozycja, która mnie naprawdę bardzo zaskoczyła, bo ja nie jestem osobą, która za bardzo kryminały czyta, natomiast miałam ten miesiąc taki, że potrzebowałam czegoś może troszeczkę innego niż jakieś takie smutasy bardzo duże, książkowe. No i faktycznie Kochane córeczki bardzo, bardzo spełniły moje oczekiwania. I ta pozycja opowiada o trzech dziewczynach, które mieszkały razem w dzieciństwie, razem dorastały, ale każda z nich trafiła tam z zupełnie innego miejsca, po prostu pod skrzydła jednej z kobiet, która się po prostu nimi opiekowała. I te dziewczyny bardzo się ze sobą zżywają w trakcie tych lat, kiedy spędzają razem w tym takim domu zastępczym. Myślę, że to jak najbardziej można nazwać w ten sposób. No i tam się dzieją w trakcie tego ich dorastania bardzo ciekawe, dziwne rzeczy, ale to nie jest taka dziwność jakaś paranormalna, tylko takie zachowania ich opiekunki są bardzo takie niepokojące, ale w taki sposób, że one nie do końca rozumieją to, że to jest trochę czasami przemocowe, ale to też nie jest taka oczywista przemoc i wydaje mi się, że właśnie to jest coś, co kupiło mnie, jeśli chodzi o tę książkę, czyli te relacje z tą kobietą, ale też relacje tych trzech dziewczynek, które się spotykają w dzieciństwie i dorastają razem, a potem po wielu, wielu latach one też mają ze sobą kontakt. Ta książka zaczyna się od tego, że w momencie, kiedy one żyją sobie tym życiem x lat później, to dostają telefon od policji, że w miejscu, gdzie one kiedyś mieszkały, w domu, gdzie one mieszkały, zostało coś znalezione. I to już podchodzi pod jakieś przypuszczenia, że mogło tam dojść do morderstwa. No i to się rozwija właśnie, jeśli chodzi o tę książkę, w bardzo intrygujący, ciekawy sposób. Mi się bardzo spodobało to, w jaki sposób narracja jest tutaj prowadzona. Bardzo to było przyjemne. No i dodatkowo, jeśli chodzi o tę książkę, to ona jest już jako audiobook dostępna. Także bardzo Wam polecam pod tym kątem. No, ja jako niekryminalna osoba jestem zdecydowanie na tak, jeśli chodzi o tę pozycję. I kolejna książka, o której trąbię <laughs> chyba każdemu znajomemu teraz, jak tylko się widzimy i mówię, przeczytałam taką książkę, przeczytałam taką książkę i muszę Wam polecić, że ona jest super. I to jest książka Pić czy nie pić? Co nauka mówi o wpływie alkoholu na zdrowie profesora Davida Nutta. I jeśli chodzi o tę książkę, to ona jest w przeciekawy sposób napisana pod kątem tego, jak alkohol wpływa na organizm, ale nie sugeruje tego, żeby tego alkoholu nie pić. Bardzo widzę, że tutaj ten autor próbował w sposób przedstawić alkohol taki serio naukowy, ale nadal przystępny dla odbiorcy, natomiast mówiący o tym, że No, możesz to pić. Twój organizm jest w stanie to przerobić. Ta metabolizacja, ona przebiegnie w jakimś okresie. No natomiast czy warto? Nadal on tutaj nazywa trochę alkohol per trucizna dla organizmu ze względu na to, że nie ma dobrego wpływu na organizm. Ona nie ma, w sensie alkohol nie ma żadnych wartości odżywczych. Nie ma niczego, co powoduje, że dzięki alkoholowi będziecie funkcjonować lepiej, żyć lepiej. Jeśli chodzi o takie typowo biologiczne tematy, fizjologiczne, wszystko, co związane z organizmem. Natomiast mówi też o tych społecznych, kulturowych przyzwyczajeniach i to, w jaki sposób wpływa ten alkohol. Jest dużo informacji też na temat tego, jak to wygląda w poszczególnych krajach w Europie, bo się tutaj skupia na UK głównie, natomiast też dotyka innych krajów. Mówi o modelach, jakie są w innych krajach, na przykład modelu szwedzkim, który moim zdaniem jest intrygujący, ciekawy i wydaje mi się, że on powoduje, że mniejsze nakłady finansowe z państwa są na alkohol przekazywane. I nie mówię tutaj na kupno alkoholu, tylko na incydenty, na przykład na sorze, które są, bo bardzo duża część budżetu okazuje się, że idzie właśnie na taką obsługę codzienną ludzi, którzy wypili alkohol. I tutaj chodzi i o zatrucia, o jakieś takie wychodzenie z tego alkoholu, no to zatrucie wszystko tak naprawdę, o jakieś bójki, pobicia, wypadki samochodowe. Dużo tutaj przykładów jest. Jest też w kwestii, w jaki sposób kobiecy organizm reaguje, w jaki sposób męski organizm będzie metabolizował i reaguje. Także bardzo fajnie jest to tutaj przedstawione, a mimo wszystko ten człowiek ma winnicę, więc to nie jest tak, że on jest całkowicie przeciwny, co też jest bardzo ciekawe, a poświęcił badaniom 40 lat, więc no myślę, że to jest kawał czasu i kawał jego życia. Myślał, że uda się to dużo szybciej zrobić, ale no, pochłonęła go ta praca i okazuje się, że jest mega ciekawa. Jest tutaj też informacja o tym, czy lepiej pić codziennie po troszku, czy lepiej upić się raz na jakiś czas, powiedzmy mocno i jaki to ma wpływ na organizm, co to spowoduje dla organizmu. I myślę, że tutaj akurat wyniki mogą być zaskakujące dla wielu osób. Także no ja bardzo polecam, żeby się zapoznać. Przyjemnie się czyta tę książkę. Ona jest bardzo przystępnie napisana, dużo jest tutaj informacji bez zbędnego gadania. Także no z mojej strony ogromna polecajka. Kolejna książka to są Goście Agnes Ravant, chyba tak to się czyta. Wrzucę Wam okładkę tutaj. To nie jest ta słynna książka, która teraz jest przez wszystkich czytana, czyli Goście weselni. Mam na myśli tutaj zupełnie inną powieść i to jest pozycja o dwójce, o małżeństwie, które zostaje zaproszone przez dawną przyjaciółkę tej kobiety z małżeństwa do jej takiego domku No i oni tam zaczynają, wyjeżdżają, decydują się na to, no i zaczynają jakby wplątywać się w taką sieć kłamstw, gdzie udają, że są bogaci, że dużo osiągnęli, że są osobami, które bardzo dużo mają pieniędzy i że są szanowani w świecie i tak dalej. No i ta gra, to jest w ogóle bardzo ciekawe, co tam się dzieje, bo oni tak zakładają z góry, że nikt się nie domyśli też tego, że oni w tą sieć kłamstw mogą wejść i że jakby nikt się nie domyśli. Bardzo ciekawe jest to, w jaki sposób ludzie potrafią jakby wejść w tą sieć kłamstw i tak bardzo udawać, że no ciężko się potem z tego wyplątać i jedyne, co oni widzą, jaka jest możliwość, to po prostu ucieczka. Natomiast tam jest taki ciekawy plot twist i pod tym kątem wydaje mi się, że fajnie jest to przeczytać. Ona też jest w audiobooku swoją drogą dostępna. I ta książka polega na tym, że pokazuje, jak bardzo kłamstwo ma też może krótkie nogi, że może niekoniecznie warto zaczynać, bo można się po prostu zaplątać strasznie. Z drugiej strony oni tutaj, myślę, że całkiem spójną wersję tego kłamstwa ułożyli i to, w jaki sposób to się skończyło, to jest dla mnie w ogóle bardzo intrygujące, bo ja się totalnie nie spodziewałam czegoś takiego, ale no naprawdę wow. No, bardzo mi się spodobała ta książka. Ona jest taka luźna, prostsza, dość krótka i była takim fajnym przerywnikiem takim, żeby po prostu zaintrygować się, jak kłamstwa mogą wpłynąć na ludzi i w jaki sposób też inni czytają te kłamstwa. Więc no, ja bardzo polecam. Moim zdaniem fajna, fajna pozycja. No i kolejna książka. Ja tutaj mam książkę Zjedz tę żabę, natomiast mam ją fizycznie, bo ona jest bardzo podobna do tej, którą przesłuchałam, czyli Pocałuj tę żabę. No i ta książka Pocałuj tę żabę, ona jest trochę taką kontynuacją, jeśli chodzi o tę zieloną książkę Briana Tracy. I Pocałuj tę żabę ma ten podtytuł 12 metod zmiany problemów na sukcesy w pracy i w życiu prywatnym. I ja po prostu, no ja lubię czasami takie książki sobie przesłuchać i faktycznie w tej książce ja odnalazłam trochę takiej motywacji tego, żeby faktycznie nie szukać problemów tam, gdzie ich nie ma. Bo ja nie jestem raczej osobą, która to robi, <laughs> przynajmniej się staram nie być osobą, która to robi. Natomiast faktycznie no, czasami jest tak, że wpadniemy w jakiś taki dół emocjonalny i wydaje nam się, że już nie ma wyjścia i po prostu trzeba, nie wiem, zakopać się w tym. Natomiast rozwiązanie jest zawsze, podejście zawsze można w dwojaki sposób mieć do danej sytuacji. Ja bardzo lubię to porównywać też z takim podejściem do tego, jaką mamy pogodę.
I dla mnie osobiście, ja jestem osobą, która dla mnie nie ma czegoś takiego jak pora roku, której nie lubię albo którą lubię najbardziej. Dla mnie wszystkie są po prostu okej i tyle. I ja nie czekam na żadną porę roku, ja każdą przyjmuję i to jest coś, co uważam, że daje mi po prostu zawsze dużo energii, bo ja nie myślę schematem, że będę miała dobry humor w momencie, kiedy będzie słońce, a nienawidzę jesieni, bo wtedy jest deszcz i zimno. Ja mam tak, że po prostu w każdej porze roku odnajduję sobie jakąś fajną rzecz, która w danym momencie mi po prostu pasuje i często to są powtarzalne rzeczy. I to takie z pozoru nic nieznaczące może dla wielu osób, a dla mnie to jest na zasadzie takiej, że w lato mogę sobie wypić kawę mrożoną z lodem i bardzo to lubię i wyjść sobie na zewnątrz i jest cieplutko i ja lubię, jak to słońce pada mi na skórę i mimo że ja raczej się nie opalam, <laughs> no to mam takie podejście, że te promienie słońca one są bardzo przyjemne i można sobie siedzieć ze znajomymi i oni mają chęci więcej wychodzić. A na przykład w jesień jest tak, że bardzo lubię sobie ustroić mieszkanie, żeby ono było takie w jesiennym klimacie i pić sobie herbatki i jakieś takie po prostu rytuały swoje robić, założyć fajne płaszcze, no na zasadzie takich może głupotek nawet, ale wszystko to jest kwestia podejścia. I na przykład w kwestii jakichś strat pracy, bo one się dzieją teraz notorycznie przez to, jak ten rynek dynamicznie się zmienia. I możemy podejść do tego na zasadzie załamki, że no straciłem pracę, straciłam pracę i co teraz mogę zrobić? I no, jestem na straconej pozycji, czuję się mniej wartościowy, mniej wartościowa, a mogę sobie pomyśleć, dobra, to jest moment, kiedy życie daje mi na tacy możliwości i ja mogę sobie teraz stwierdzić, że okej, to ja chcę robić teraz to, to i to. No i układam sobie jakiś tam plan i zaczynam w zupełnie inny sposób funkcjonować. I myślę, że to jest bardzo fajne dla głowy i dlatego ja też czytam czasami takie książki i Pocałuj tę żabę jest też taką dla mnie pozycją przypominającą po prostu, żeby nie szukać problemów tam, gdzie ich może nie tyle, że nie ma, ale gdzie można spojrzeć na sytuację inaczej i wyciągnąć plusy zamiast minusów, a przynajmniej skupić się bardziej na plusach zamiast na minusach. I kolejna książka to jest pozycja Ewy Wojdyło. Ja myślę, że o niej dosyć głośno jest ostatnimi czasy. To jest taka polska psychoterapeutka i ona napisała książkę Ukoić siebie, czyli jak oswoić lęk i traumę. I, przepraszam, to jest Ewa Wojdyło i Martyna Harland, dwie autorki. No i to jest wywiad, ale on jest moim zdaniem w taki całkiem przyjemny sposób przeprowadzony, tłumaczący, jak wyglądają schematy, jeśli chodzi o traumę. Może schematy to jest złe słowo, ale jak to jest w kwestiach traumy, lęku, jak to wpływa na nas, jak to troszeczkę rozróżnić, kiedy to jest trauma, kiedy to niekoniecznie, bo to jest też tak, że z traumą to nie jest tak, że każda osoba, będąc w dokładnie tych samych okolicznościach, będzie miała, wychodząc z danej sytuacji, traumę.
Tam jest tak dużo zależności, które mają miejsce, że może być tak, że zupełnie jedna osoba po prostu wyjdzie z ogromną traumą i będzie musiała ją przepracowywać przez lata, a będzie taka osoba, po której to może trochę spłynie. To nie jest tak, że w ogóle nie wpłynie, ale tak trochę bardziej spłynie i że to jest wtedy no też kwestia po prostu wcześniejszych doświadczeń. I jednak bardzo dużo kojarzymy też z dzieciństwem. To jest coś, co nam się po prostu buduje w trakcie życia. I no myślę, że to jest fajnie, fajnie, żeby przesłuchać, bo to też jest audiobook, który ja słuchałam. Fajnie jest przesłuchać taką książkę, żeby tak mniej więcej się rozeznać w tym temacie. Bo to ona się nie zagłębia bardzo mocno, ona jest bardziej właśnie takim ogólnym rozeznaniem. I pod kątem takiego ogólnego rozeznania myślę, że warto. Ona też jest dosyć krótka, więc nawet w kwestiach może przypomnienia sobie, bo ja tak na kontrę czytam książki Gabora Mate, czyli to jest traumatolog bardzo popularny, swoją drogą ostatnio był też w Polsce na takim siedmiodniowej trasie. No i to już jest osoba, której książki są dużo bardziej moim zdaniem skomplikowane. One nie są tak łatwe do przeczytania, tak łatwe do przyswojenia, więc fajnie jest wejść w ten świat trochę, jeśli chciałybyście takiego Gabora Mate poczytać, to fajnie by było mieć jakieś takie może podstawy. No i myślę, że taka książka może fajnie się sprawdzić do tego, żeby właśnie takie podstawy mieć, albo takie po prostu ogólne rozeznanie. No i też w kwestii tego, żeby po prostu też może chronić siebie i innych, żeby zdawać sobie sprawę, jakie zachowania mogą, no jak mocno mogą wpłynąć na naszą psychikę. No i ostatnia książka. Zostawiłam ją na koniec, bo no, dla mnie to jest chyba autor, który wywołuje dosyć dużo kontrowersji. I jest to książka Robina Sharmy Kto zapłacze nad Twoim grobem? 101 lekcji o życiu. I słuchajcie, bo to jest książka napisana przez autora, który napisał też pozycję Klub Piąta Rano. I niestety tutaj w tej książce Kto zapłacze nad Twoim grobem są powielane niektóre lekcje, niektóre takie stwierdzenia, które ja uważam, że nie do końca może powinny się znajdować w tego typu książkach, bo one tak troszeczkę narzucają coś, z czym ja się na przykład nie godzę. I mam tutaj na myśli, tak łączę to trochę z tym klubem Piąta Rano, bo w tym klubie było, w tej książce było napisane, żeby wstawać o 5:00, mieć tam jakiś swój schemat dnia i tak dalej. I to jest wszystko okej. Tylko, no, oprócz tego, że nie wszyscy mamy te możliwości, ale zakładając, że mamy te możliwości, to ja uważam, że ważniejsze jest to, żeby mieć zdrowy sen i żeby faktycznie przespać te 8 godzin, czy tam ile organizm potrzebuje, być wypoczętym, niż na siłę wstawać o tej 5 rano. Bo organizm potrzebuje snu do funkcjonowania, żeby być zdrowy, żeby ten układ odpornościowy, hormonalny i tak dalej, żeby to wszystko było w normach, żebyśmy się czuli po prostu dobrze, no to na siłę wstawanie o 5 rano wcale nie musi być rozwiązaniem dobrym. No a w tej książce No a w tej książce niestety to jest powielane i ja przez to mam takie... No jak ja czytam takie rzeczy, to raczej bardzo się dystansuję i bardzo uważam, że to nie jest uniwersalne. I mówienie 101 lekcji o życiu i kto zapłacze jeszcze nad twoim grobem, to jest taki bardzo mocny tytuł, że no, mnie to odstraszyło po prostu. Mnie tego typu lekcje po prostu odstraszają i no ja bym pod tym kątem zdecydowanie nie poleciła. Tam było kilka rzeczy, które fajnie można sobie przyjąć, przeczytać i wprowadzić. Natomiast dużo z tych lekcji było dla mnie takich, że przymykałam po prostu oko, żeby to dosłuchać, ale niekoniecznie się z tym zgadzałam, więc oceniłam tę książkę na 2 gwiazdki, ale to jest chyba właśnie takie raczej rozczarowanie tego miesiąca. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o książki, które przeczytałam w tym miesiącu. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione książki z czerwca albo najgorsze książki czerwca. Ja chętnie sobie przeczytam te komentarze i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!